Musisz. Dzisiaj musisz być morsem. Dzisiaj musisz zjeść pączka. Musisz wyglądać. Zrób to tak, jak inni to robią. Nie rób inaczej. Wyróżnij się, ale tak, aby nie wychodzić przed szereg. Musisz być w sieci. Musisz się pokazać. Musisz zainteresować, musisz zaciekawić, musisz się uśmiechać, musisz umieć. Musisz osiągać sukcesy. Musisz gotować, musisz żyć, musisz tańczyć, musisz zadzwonić, musisz sprawdzać wiadomości. Musisz żyć. Żyć tak, jak musisz. A tak naprawdę nic nie musisz. Wszystko możesz. Nie oddawaj się społecznej presji. Bądź sobą, tak jak czujesz.